Witam, witam chłopaki. Tym razem bez mikrofonu. Jest wcześnie rano, bo właśnie za chwilę zaczynam szkolenie sylwestrowe. I z tej okazji chciałem Ci opowiedzieć, jaki błąd właśnie popełniał jeden z kursantów i co takiego robił nie tak, że od razu blokował się na efekty z dziewczynami. Chłopak na początku w ogóle nie podchodził, bo wmawiał sobie, że jest introwertykiem i skoro jest introwertykiem, to tego się nie da zmienić i podchodzenie do dziewczyn nie jest dla niego. I widzisz, to jest kwestia tego, co ty sobie sam wmawiasz na temat y, siebie i na temat tego, jaki jesteś. Jakbyś sobie wmawiał, jestem ekstrawertyczny, jestem komunikatywny, jestem pewny siebie, ja wszystko potrafię, no to dziewczyny tak właśnie będą na ciebie reagować, że jesteś pewny siebie, tak? I ty tak będziesz się zachowywał jak pewna siebie osoba, tak? Podobnie zresztą jest z innymi tego typu sytuacjami w życiu, jak sobie mówisz, że jesteś dostatecznie pewny siebie, żeby iść do takiej czy innej pracy, to po prostu pójdziesz i będziesz tą pracę wykonywał, tak? Ale jeśli będziesz się blokował i mówił sobie, nie, no co ty, ja się nie nadaję do tego, ja się nie nadaję do tego, żeby mieć fajną dziewczynę, do tego, żeby do niej podejść, bo ja jestem introwertykiem, to prawda jest taka, że ty sobie wmawiasz te wszystkie bzdury i nie podchodzisz do, do dziewczyn, dlatego właśnie, że ty sobie to wmawiasz, a nie, że faktycznie tobie czegoś brakuje, tak? Tym bardziej, że gościu wysoki, blondyn, ja nie widziałem, żeby coś było z nim nie tak, a jednak tego typu głupoty sobie wmawiał, co oczywiście blokowało go na początku w podchodzeniu do kobiet. Także zastanów się, co ty sobie opowiadasz. Może sobie mówisz, że jesteś ze wsi, może sobie mówisz, że jesteś za niski albo za gruby, za wysoki. Często niektórzy piszą nawet komentarze na kanale: Krzysiek, przecież ja jestem facetem, który nie ma kasy, tak? I dlatego nie mogę poznawać dziewczyn. To są bzdury, które sobie sam opowiadasz, tak? I dopóki tego nie zrozumiesz i nie zaczniesz czegoś z tym robić, to efekty się nie pojawią. Nie będziesz miał fajnej dziewczyny, nie będziesz miał udanych relacji z kobietami, bo po prostu w siebie nie wierzysz. Rzeczywistość jest taka, że ty sobie wmawiasz tego typu bzdury, a zobacz, w takim mieście jak Kraków czy jak Warszawa masz tysiące facetów, którzy mają gdzieś to, co myślą o nich inni, robią swoje, podchodzą, startują do fajnych, atrakcyjnych kobiet i ty już tak myśląc, że czegoś tobie brakuje, nie masz w starciu z takimi facetami żadnych szans, tak? I to są fakty, to nie jest gdzieś tam mój wymysł, tylko to potwierdza tak naprawdę praktyka. Faceci, którzy nie mają wymówek, podchodzą, mają efekty, a ci, co te wymówki mają, no to niestety kończą tak jak pewnie ty nie masz dziewczyny, zastanawiasz się, jak ją poznać i tutaj może skrycie piszesz komentarze, że tobie czegoś brakuje, że jesteś za niski, za gruby, że nie wiem, że, że cię nie stać na dziewczynę, że za mało zarabiasz, żeby mieć fajną dziewczynę. To są jedne z największych bzdur, jakie sobie możesz wpoić do głowy, bo to ty sam definiujesz, czy jesteś atrakcyjny dla kobiet, czy nie. Jeśli ty sam tak o sobie myślisz, pomimo tego, że Możesz nie mieć doświadczenia, możesz nie mieć nawet właściwej wiedzy, to efekty się pojawią, ponieważ ty będziesz zagadywał tych dziewczyn, podchodził, umawiał się z nimi, rozmawiał bez kompleksów, bez presji. I oczywiście dziewczyny to wyczują i efekty bardzo, bardzo szybko się pojawią. Także polecam ci zastosować to nastawienie, a nie kierować się tego typu sloganami, że mi czegoś brakuje, Krzysiek, ja w ogóle to jestem za niski, ty to masz doświadczenie, ale widzisz, mi to doświadczenie nie spadło z nieba, tak? Jak sama nazwa wskazuje, doświadczenie bierze się z praktyki, z działania, z podchodzenia i dlatego po prostu trzeba działać. Co ci mam powiedzieć? Właśnie jakiś pan się tutaj zatrzymał i słuchał, co nagrywam, ale widzisz, ja się tym totalnie nie przejmuję i ty tak samo nie powinieneś się totalnie przejmować tym, że idzie fajna dziewczyna i nie wiesz, co powiedzieć. Po prostu podchodź i wmów sobie, że to potrafisz robić. Nawet jak nie masz doświadczenia, nawet jeśli, słuchaj, wszyscy ci mówili, że jesteś kiepski, że nie dajesz sobie rady w relacjach, to ty wmawiaj sobie, że ty to zrobisz, że to potrafisz zrobić, że jesteś atrakcyjny, że jesteś przystojny. Zobaczysz, że to naprawdę buduje takie paliwo dla umysłu i już tak myśląc, te efekty się pojawiają, masz większą chęć do podchodzenia, zagadywania do dziewczyn i to naprawdę działa. Sam to mogę powiedzieć na własnym przykładzie, kurczę, bagażnik mi się od, <laughs> od samochodu otworzył. Sam to mogę powiedzieć na własnym przykładzie, że kiedy byłem młodym chłopakiem, to właśnie tak sobie myślałem, pomimo tego, że brakowało mi wszystkiego, łącznie od ubioru, bo nie było mnie wtedy stać nawet na dobrą kurtkę, a jednak zagadywałem, uśmiechałem się, wierzyłem po prostu w to, że mogę odnieść sukces z dziewczynami. Jeśli ty nie uwierzysz, że ten sukces odniesiesz, no to nikt tego za ciebie tak naprawdę w rzeczywistości nie zrobi. Ty musisz sam w siebie wierzyć i musisz być przekonany o tym, że ty jesteś godny poznawania tych fajnych, atrakcyjnych kobiet, podchodzenia do nich, dawania, mówienia im cześć. Nawet słuchaj, taka prosta sprawa. Mijasz dziewczyny na ulicy, czemu nie podejdziesz do jakiejś dziewczyny, nie przybijesz jej piątki, nie powiesz: cześć, dzisiaj jest dzień przybijania piątek. Czemu tego nie zrobisz? Bo widzisz, bo znowu sobie wmawiasz, że ty jesteś introwertykiem, tak? Że, że to trzeba być ekstrawertykiem, żeby w ogóle zagadać. Jedna wielka bzdura. Dobra, uciekam, bo jest troszkę mroźnie dzisiaj. Jak się podoba, łapka do góry, subskrybuj kanał. No i polecam moje materiały też pod wideo, możesz sobie zobaczyć techniki, różne rozmowy, jak podrywać dziewczyny. A ja uciekam, bo tak jak widzisz, jest mroźno i zaraz mnie tutaj wiatr zdmuchnie. Także dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć. Oczywiście subskrybuj kanał, poleć mnie znajomym, jeśli ci pomogłem, bo myślę, że ta wiedza jest na tyle wartościowa, że po prostu warto się też tym dzielić z innymi. Do zobaczenia, hej.